Raz, dwa, trzy, startujemy. Witajcie. Adaś, Zachodnia Australia. W Australii prawie 11 lat. Osiwiałem. Ostatnio jak kręciłem, to pewnie było z 8-9 lat temu. Może coś tam nakręciłem po drodze, ale bez głosu, albo jakieś tylko życzenia noworoczne. Więc tak naprawdę tak Adaś po 9 latach <laughs> odświeża się. Chcieliście, żebym wam powiedział, co tam u mnie. No, u mnie wszystko w porządku, dziękuję. Mam nadzieję, że u was też. Pozdrawiam, że wszystko do przodu, jest cieplutko. U was pewnie pada śnieżek. Chociaż nie, pewnie nie u wszystkich. Może tutaj ktoś mi pisał, że jest też, mieszka tutaj, więc u niego też pewnie ciepło. Co u mnie? Przeprowadziłem się niedawno. Nie pracuję, znaczy pracuję, ale pracuję tylko i wyłącznie już dla siebie, więc nie pracuję już dla nikogo innego. Mam kilka spółek, kilka biznesów. Jakiś dom zbudowałem po drodze na sprzedaż. Mój stary dom jest w tej chwili wynajęty, podzieliłem go na takie mniejsze unity, więc to jest całe wynajęte. Mieszkam teraz tu, myślę, żeby kupić następny. Już nie w tym roku, bo już chyba się nie da, ale w przyszłym. Tak powoli myślę o emeryturze, bo ja już coraz starszy jestem. No ale jeszcze trochę muszę pociągnąć. Albert mnie przerósł, nie wiem, czy pamiętacie, o 10%. Albert mnie przerósł, więc to już jest byk, zaraz 15 lat. Mieszka trochę u mnie, trochę u mamy, bo nie jesteśmy razem już z 8, pewnie więcej lat. Niedaleko mieszka, zresztą mieszkamy niedaleko, blisko bardzo centrum, 5 km od centrum. Ja mieszkam, moja ex mieszka może 6, wszystko nieistotne. Także Albert sobie trochę tak, trochę tu, trochę tam, do szkoły ma blisko, rowerkiem jeździ. Więc wszystko w porządku. Biznes się kręci, jest okej. Tak od czasu pandemii zacząłem jeździć sporo po zachodniej Australii, bo nie można było nigdzie się ruszyć. Sporo, sporo Australii zwiedziłem. Nie wiem, czy pewnie wiecie, bo tam jakieś filmy wrzucałem. Ja lubię nurkować, więc byłem na Wielkiej Rafie kilkakrotnie, aczkolwiek Wielka Rafa, no Wielka Rafa Wielką Rafą, ale najlepsze nurkowania są w zachodniej Australii. Jest coś takiego jak Ningaloo Reef, jest po prostu, jestem zakochany. Byłem w tym roku, byłem w zeszłym roku i jest po prostu fantastyczna sprawa. Jedno z lepszych miejsc do snorkowania, nurkowania na świecie, myślę. Także polecam. Gdzieś tam też wrzucałem filmy. Muszę wrzucić parę takich filmów z tych wyjazdów, bo mam kilka takich fajne, mam fajne, fajne filmy mam i z Wielkiej Rafy, ale z tej naszej mam jeszcze lepsze, bo u nas jest najlepiej. Także tak jak mówię, sporo podróżowania. Zacząłem podróżować tak pandemia po pandemii stwierdziłem, że to trzeba troszeczkę się poruszać. Więc troszeczkę w kraju, troszeczkę za granicą. Na styczeń już w styczniu też wylatuję, lecę na Bali. W lutym przyjeżdżają moi znajomi.
Zabieram ich na Bali, bo bardzo chcieli zobaczyć, więc będę miał dwa pod rząd w marcu Wietnam, może w lipcu Polska. Generalnie tak sobie planuję raz w miesiącu, dwa razy, raz na miesiąc, raz na dwa wyskoczyć gdzieś. Tak sobie to rozplanowuję. Nie chodzi o kasę, bardziej chodzi o czas, bo jednak dookoła tego jest jeszcze młody, są jeszcze biznesy, które trzeba pilnować, bo to samo się nie zrobi. <clears throat> Także wszystko w porządku, nie? Powolutku leci. Pozdrawiam Was serdecznie. Te głosy, które tam, nie wiem, ktoś tam mówi, że 10, 15, 20 lat straconych, ja bym nie mówił, że to stracone. Na pewno jest inaczej niż w Europie, ale kraj wielkich możliwości. Zresztą ilość ludzi, którzy imigrują do Australii, Australii Zachodniej jest w tym momencie tak ogromna, że jakieś tam restrykcje wprowadzają dla studentów, bo ma to ogromny, ogromny wpływ na ceny nieruchomości, bo ci ludzie, którzy napływają, chyba pół miliona ludzi w tym roku napłynęło do Australii, do całej Australii. To pompuje bardzo rynek nieruchomości, no, pomijając już całą inflację, która jest też w Polsce i na całym świecie, ale generalnie jest problem z nieruchomościami. Znaczy problem, no jak posiadasz i wynajmujesz, to chwalmy Pana, ja się cieszę, nie? Znaczy cieszę się i nie cieszę, bo za chwilę chcę kupić następny, ale generalnie no, kto ma, to ma, no. Także wracając do imigracji, no to no jest tak duża ilość ludzi, którzy migrują, więc chyba nie jest aż tak źle w tej Australii, nie? Zresztą ja nie narzekam, no ja nie narzekam. Także tak to pokrótce wygląda u mnie. Pozdrawiam Was serdecznie, powiedzcie, co u Was, jak tam ten tego i w ogóle. Jak macie jakieś pytania, rzućcie mi pytania. Jak chcecie zobaczyć, mogę Wam pokazać jeden i drugi dom. Drugi jest po części wynajęty, ale tam jeszcze muszę pojechać coś zrobić w takim głównym miejscu, gdzie ja mieszkałem. Stoi od roku pusty, tam jakieś remontu jeszcze robiłem. Ale już jest wynajęte od stycznia, ktoś tam wskakuje i będzie wynajęte, co dobre dla mnie. No, niech ktoś tam mieszka, wiadomo, puste mieszkanie jak stoi, to po pierwsze nie zarabia, a po drugie niszczeje. Ale mogę Wam też nagrać tamtąd, to jest to jakiś pomysł, gdzie mieszkałem przez lat, nie wiem, z 7 lat tam mieszkałem. Może 8, nie wiem dokładnie, no. Ale mogę Wam nagrać, tam jeszcze pojadę, coś tam jeszcze mam zrobić, jakieś rzeczy. Do 1 stycznia musi być zrobione, to mogę Wam to nagrać. Mogę Wam też nagrać mój nowy domek, jak macie chęć zobaczyć. To jest taki trochę inny dom, to bardziej unit niż dom piętrowy, ale nie łączy się z innymi budynkami, więc ja myślę, że to jest taki raczej dom niż unit, <laughs> domek na małej działce.
No i tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Macie pytania, walcie. Postaram się wrzucić co jakiś czas coś tam Wam pokazać. Zaraz jakieś wakacje będą, jadę w jedno, w drugie, trzecie miejsce. Może też Wam coś wrzucę. Także tyle ode mnie. Troszkę zestresowany, bo dawno nie nagrywałem, nie? Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Może spokojnych, choć gdzieś tam słyszałem, że lepiej powiedzieć spokojnych niż dobrych. Spokojnych świąt. Dużo uśmiechu. Na narty jeździcie, bo zima. No i do Australii na wakacje. Nie? Pozdrawiam, trzymajcie się, pa.